Hejka. Tak, powiem wam, że zrobię inaczej. Ja tutaj z tymi kołeczkami próbuję. O. Ale obawiam się, że one i tak się urwą. I po prostu stwierdziłem, że obklajstruję to klejem tutaj tak dookoła, żeby się tylko trzymało. I będzie ok. Bo jak będę z kołeczkami się bawił, to może do jutra skończę, jak się uda. <laughs> Bo to już inaczej jest, jak one się oderwą, to nawet jak przyklejone będą, to łatwo pękną. Zobaczymy, jak wyjdzie. <laughs> No. Ale to tutaj w tym miejscu bardzo ważne jest. Jakby tego nie było, to byłoby trochę cienko. I tak nie jest tak oryginalnie, jak powinno być, bo pominąłem te kołki, z którymi cienko byłoby, nawet po sklejeniu. Ale spójrzcie, normalnie jest ok. No, teraz tylko mi zostało tu dobrze nalać kleju, tak ładnie i, i będzie cool. I hejka. To znaczy pauza była. <laughs> Tak, jest dobrze polaryzacja. Jeśli źle, to poproszę o poprawienie mnie, jeśli coś zrobiłem źle. Ale moim zdaniem widać dobrze jest tu. Brązowy minus, nie? Czerwony plus. Tu jest out. No trochę nie kumam. Jeśli coś zrobiłem źle, to jakby ktoś mógł mnie poprawić, to poproszę, bo nie ma reakcji tutaj żadnego widoku. Pierwszy raz się spotykam z takim, no, z takim ustawieniem, że jak ktoś może, to bym poprosił, jak ktoś może coś wie na ten temat więcej, to poproszę o taką podpowiedź. Jeszcze czegoś takiego nie robiłem. Wziąłem teraz minus tej pozycji, ale też nie ma różnicy. No nie wiem, nie wiem, może jest coś, czego nie wiem do końca. Jakby ktoś wiedział, to poprosiłbym o podpowiedź. No hejka.